Toyota Auris. Dzień dobry. Proszę pani, temat tego zacisku musimy przełożyć na jutro, dlatego że nie ma części. Ja zaraz pokażę, dlaczego jest potrzebna. Do tego rozebraliśmy tą prawą stronę, którą mąż poskładał, tylko to jest na siłę wciśnięty ten klocek. On w ogóle nie pracuje, bo ten klocek nie dociska w ogóle do tarczy hamulcowej. Mimo że Państwo przyjechaliście tutaj wciskając hamulec, to ten klocek nie doszedł. Jego tutaj nie można ruszyć. On jest jakby młotkiem wbity. W ogóle tu jest uszkodzony u góry. Nie wiem, czy od pukania młotkiem, czy od tego, że wypadł. Eee, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie trzeba to jeszcze raz zdemontować, wszystko wypiaskować, wyczyścić, bo no te klocki nie pracują. Zewnętrzny jeszcze jako tako wyszedł, ale wewnętrzny to jest na siłę wciśnięty. Eee, to jest jedna rzecz. Druga sprawa, ten zacisk z lewej strony, którego nie udało się mężowi wcisnąć, to nie udało się wcisnąć dlatego, że uszkodził gwint w tłoczku. To jest to. I ten gwint, yy, no on tutaj jest nie do odratowania, więc zamówiłem nowy zestaw naprawczy razem z całym kompletnym tłoczkiem, yy, razem z tymi wewnętrznymi elementami na tłoczku. Yy, natomiast no zobaczymy, czy on się wkręci w ogóle w ten stary zacisk. W razie co też yy, zamówiłem nowy zacisk, no ale jak się uda nowy tłoczek wkręcić tutaj w zacisk bez problemu, że on będzie pracował poprawnie. Mam nadzieję, że tam nie jest na tyle uszkodzony gwint, że się da to zrobić. No także zobaczymy, jak to przyjedzie, ale niestety na dzisiaj takiego zestawu nie ma, eee, tylko będzie na jutro. Także do jutra samochód musi zostać, innej opcji eee, nie ma. Także części są zamówione, no i jutro jak tylko rano przyjadą, będziemy działać. Teoretycznie, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to do dziesiątej samochód będzie gotowy. Także jutro dam znać. Do usłyszenia, dziękuję.